Przedstawiam Państwu reżyser filmu Małgorzata Szumowska.
Let me introduce the directors of the movie, Małgorzata Szumowska and the director of cinema.
Michał Englert.
I jeszcze Michał Englert, współscenarzysta filmu i operator. Przyjechaliśmy jednym samochodem, dlatego jesteśmy nieco spóźnieni.
Film e, nosi taki znamienny tytuł Body Ciało i cały czas zastanawialiśmy się, jaki jest związek między ciałem a tym, co jest w środku.
Niejasny.
Niejasny. Ja doszedłem do wniosku, zresztą w porozumieniu z twórcami, że będziemy się w moim wypadku, w wypadku mojej roli zastanawiać, jak i czy się w ogóle uda otworzyć ten body, ten opakowanie i dostać się do środka i stwierdzić, co tam jest najistotniejszego w nas samych.
Tytuł wziął się stąd jakby z takiego y, problemu współczesnego człowieka z ciałem. Znaczy myślę, że my mamy wszyscy kłopot z ciałem. Y, a dlaczego? A dlatego, że współczesna, współczesne media y, promują pewien y, typ ciała, promują również jak gdyby modę na niestarzenie się i na pewien typ atrakcyjności. Akurat wszystkie osoby w moim filmie poniekąd zaprzeczają temu. Prosekutor nie dba o swoje ciało, traktuje je jako coś rzeczywiście zbędnego. Anna skupia się na duchowości i odrzuca swój aspekt jakby seksualny, a Olga odrzuca swoje ciało, gdyż uważa je za niewystarczająco doskonałe, co właściwie jest odzwierciedleniem jej relacji z ojcem, które są szalenie niedoskonałe, gdyż nie ma pomiędzy nimi miłości i bliskości. Więc to jest film o takich obsesjach współczesnego człowieka, który jest osaczony poprzez właściwie pustkę, rodzaj pustki, tak?
I just want to congratulate you on a, on a wonderful film, beautifully photographed, extremely well directed, and amazingly acted. Um, there's not a lot of dialogue. So as an actor, I was I want, wanted to know, is this more difficult or less difficult to, to be able to emote without the use of a lot of dialogue? I thought you did an amazing, but does that mean that the director also has to take an even more um, direct engagement in, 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 the, in the film?
W teatrze się mówi dużo słów przeważnie, natomiast założenie tego, cośmy sobie postanowili przed rozpoczęciem i w ogóle w trakcie kręcenia filmu, polegało na tym, że, że oczywiście mając do dyspozycji papier i napisane na nim słowa, korzystaliśmy tylko do pewnego momentu. Tam, kiedy uważaliśmy, że jest za dużo powiedziane, wyrzucaliśmy to.
Chciałbym się dowiedzieć e, o znaczeniu tej sceny, krótkiej scenie, e, sceny, e, kiedy młodzieńcy rzucają wodę na tą biedną babcię. Czy to jest, e, czy to jest odnoszenie, to jest do Buñuela?
No to jest przede wszystkim wiejski obyczaj śmigus dyngus, polegający na tym, że w Wielkanoc, czyli w przyszłym w ogóle tygodniu już u nas, nie wiem którego dnia świąt, ale po prostu oblewają wodą w poniedziałek.
W poniedziałek, w drugi dzień świąt.
Przepraszam, ja jestem laj, tym, no nie wiem, nie jestem religijna. No i y, leją tą wodą, y, ale rzeczywiście mieli, u nas to było odniesienie do filmu Kieślowskiego, gdzie babcia w filmie Niebieski bądź czerwony, no tak, idzie staruszka, która bardzo długo idzie, podnosi butelkę i próbuje ją bardzo wolno wrzucić do kosza na śmieci. I to jest, do tego jest taka bardzo patetyczna muzyka Preisnera i to jest scena, która kiedyś działała bardzo rzeczywiście mocno yy, i w taki sposób jakby sentymentalny. Myśmy chcieli sparafrazować to na dzisiejsze czasy, tak? Które są odarte ze sentymentalizmu.
Nasi bliscy zmarli są przy nas. Nie wierzę w to.